Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, to jest jeden z ważniejszych odcinków, jaki nagrywam i chciałbym, żebyście Państwo podeszli do tego, co mówię, w sposób racjonalny, na spokojnie, zapo- na spokojnie, zapominając o ideologiach, politykach, układach politycznych, sympatiach i antypatiach politycznych, bo mówimy o prawie i w moim e, takim naiwnym odczuciu e, czas najwyższy, aby przynajmniej, no, przepraszam za górnolotne słowo, społeczeństwo zaczęło myśleć kategoriami prawnymi, skoro politycy i rozmaitego rodzaju ideologiczne organizacje tego nie potrafią robić, a, a może inaczej, one doskonale potrafią to robić, tylko że nie chcą, a, a służą konkretnym interesom. Chodzi o dwie sprawy, o sprawę wcześniej znanego już i którego ja absolutnie nie, nie zamierzam bronić, niejakiego Margota, to wręcz przeciwnie, jest to postać, która wzbudza we mnie jak najgorsze uczucia. Ale mówimy, proszę Państwa, o prawie, jeszcze raz podkreślam. No i o najnowszej sprawie, o której dzisiaj też mówił Zbigniew Ziobro. Właściwie od dwóch dni mówi, czy o niejakiej Marice. E, o co tutaj, proszę Państwa, chodzi? I jak bardzo jesteście nabijani w butelkę? Ja mówię to z pełną odpowiedzialnością prawną i cywilną. Jestem do dyspozycji pana Zbigniewa Ziobro czy prawników Ordo Iuris, no, którzy niestety robią również wam wodę z mózgu. O co tutaj chodzi? Chodzi, proszę Państwa, przede wszystkim o rozbój, bo to już wiemy, to już potwierdził Zbigniew Ziobro. W przypadku tej nieszczęsnej Maryki. Rozbój, czyli najbardziej, e, e, najcięższy paragraf, najcięższy zarzut przeciwko mieniu, jaki istnieje w kodeksie karnym. Nie ma cięższego zarzutu od artykułu dwieście osiemdziesiątego, jeśli chodzi o e, przestępstwa przeciwko mieniu. Ale zacznijmy, proszę Państwa, od tego, jak dzielimy przestępstwa. Prze- oczywiście jest to jedna z kategorii. Dzielimy na prywatne skargowe, wnioskowe i publiczno-skargowe. Prywatne skargowe to są te najbardziej popularne, czyli zniesławienie, znieważenie, ale też naruszenie nietykalności cielesnej. Natomiast wnioskowe to są te, które dotyczą na przykład stalkingu, gróźb, gróźb karalnych i chodzi o to, że pokrzywdzony musi zgłosić chęć ścigania przestępcy i wtedy dalej już postępowanie prowadzi prokuratura, natomiast w tym pierwszym, pierwszej kategorii prywatno-skargowej oczywiście sami składacie akt oskarżenia, chociaż zdarzają się wyjątki, jak w przypadku syna Beaty Szydło, gdzie prokuratura obejmuje postępowanie, ale wtedy musi wystąpić ważny interes społeczny. Tych spraw jest, proszę Państwa, gdzieś na poziomie promila. I ostatnia kategoria, czyli publiczno-skargowe, kiedy prokuratura zajmuje się z urzędu danym przestępstwem. Artykuł dwieście osiemdziesiąty rozbój jest takim artykułem, którym prokuratura zajmuje się z urzędu. I to jest podstawowa informacja i tylko na podstawie tej informacji możecie już wierzyć, że pan Ziobro i Ordo Iuris nabijają was w butelkę. Dlaczego? Dlatego, że ten skandaliczny wyrok, jak oni to nazywają, który zapadł przed sądem w Poznaniu, zapadł tylko i wyłącznie z tego powodu, że prokuratura podległa Zbigniewowi Ziobrze i oczywiście konkretny prokurator, który prowadził tą sprawę, sporządził akt oskarżenia. Nie ma, proszę Państwa, innej możliwości w przypadku artykułu dwieście osiemdziesiąt niż taka, że akt oskarżenia sporządza prokuratura. No i teraz, proszę Państwa, przejdźmy do treści tego artykułu. E, paragraf pierwszy artykułu dwieście osiemdziesiątego, rozbój. Kto kradnie używając przemocy wobec osoby lub grożąc natychmiastowym jej użyciem albo doprowadzając człowieka do stanu nieprzytomności lub bezbronności, polega, podlega karze pozbawienia wolności od lat dwóch do dwunastu. Proszę Państwa, ten, to przestępstwo jest zagrożone bardzo wysokim wymiarem kary. To się bezpośrednio, proszę Państwa, wiąże z wyrokiem. E, otóż jeśli prokuratura postawiła zarzut z, z artykułu dwieście osiemdziesiąt, e, to sędzia miał tylko dwa, dwie możliwości. Albo uniewinnić oskarżoną, uznać, że, e, że opisany stan faktyczny przez prokuraturę nie przystaje kompletnie do rzeczywistego stanu e, faktycznego, wówczas e, oskarżoną uniewinnić. Natomiast jeśli uznał winę, uznał winę, no to artykuł dwieście osiemdziesiąty mówi wyraźnie, że najmniejszy wymiar kary to jest dwa lata, a najwyższy dwanaście. Jest jeszcze paragraf drugi, który mówi o użyciu broni i tak dalej. To zostawmy, bo to nie dotyczy, nie dotyczy tego przypadku, ale w każdym razie w, w tej sprawie najniższy, yy, najniższy wymiar kary to jest trzy lata. E, tak, najwyższy wymiar trzy lata, dwanaście maksymalny zostaje. No i teraz, proszę Państwa, o co chodzi z tym wyrokiem? Dlaczego sędzia nie dał na przykład wyroku, nie umorzył postępowania warunkowo albo nie, nie dał wyroku w tak zwanych zawiasach? Proszę Państwa, dlatego, że nie mógł. Przestępstwo, które jest zagrożone karą pozbawienia wolności powyżej lat trzech, nie podlega warunkowemu umorzeniu. To jest pierwsza rzecz. Natomiast yy, tak zwane zawiasy reguluje artykuł sześćdziesiąty dziewiąty i tutaj, proszę Państwa, czytamy. Warunkowe zawieszenie wykonania kary, podstawy stosowania. Paragraf pierwszy. Sąd może warunkowo zawiesić wykonanie kary pozbawienia wolności orzeczonej w wymiarze nieprzekraczającym roku, jeśli sprawca w czasie popełnienia przestępstwa nie był skazany na karę pozbawienia wolności i jest to wystarczające dla osiągnięcia wobec niego celów kary, a w szczególności zapobieżenia powrotowi do przestępstwa. Proszę Państwa, pierwsza przesłanka w tym przypadku nie jest spełniona. Obojętnie, czy ta dziewczyna dostałaby trzy lata więzienia, czy dwa lata więzienia, warunkowe umorzenie, warunkowe Warunkowe zawieszenie kary jest niemożliwe. Reguluje to artykuł sześćdziesiąty, sześćdziesiąty dziewiąty. Więc proszę Państwa, wszystkie te komentarze w internecie, które mówią o tym, że za rzekome szarpanie torebki wartej piętnaście złotych, to nieważne ile ta torebka, ta torebka była, tak nawiasem mówiąc, warta, rozbój to jest rozbojem. Jeśli używacie przemocy w celu pozyskania jakiejś czyjejś, należno, czy, czyjejś własności i robicie to nawet pod groźbą przemocy, czyli nie musicie używać przemocy, ale wystarczy, że powiecie, że no, kolokwialnie mówiąc, dawaj kasę albo w ryj, to już podlegacie artykułowi dwieście osiemdziesiątemu rozbój. Okoliczności tej sprawy mamy w strzępach, bo ci ludzie, którzy zbudowali całą tą legendę wokół tej, wokół tej, wokół tej pani, nie podają podstawowych informacji. To są wszystko prawnicy, zarówno Ziobro, jak i Ordo Iuris. Więc żeby rzetelnie ocenić tą sprawę, oni powinni podać treść aktu oskarżenia, przytoczyć stan faktyczny ustalony przez prokuratura, prokuratora, jak również przez sąd, czyli tym samym powinni opublikować uzasadnienie i, i sentencję wyroku. Tego nie robią, proszę Państwa, bo musieliby opowiedzieć o tym, że to prokurator złożył akt oskarżenia. Mało tego, w internecie już się pojawiły informacje, podkreślam, że one nie są sprawdzone, ale powielają się dość często, że prokurator w tym postępowaniu żądał czterech lat. No więc co teraz robi pan Ziobro? Pan Ziobro, któremu podlega prokuratura i prokurator, który sporządził ten akt oskarżenia i domagał się rzekomo czterech lat więzienia, co sąd zminimalizował do trzech lat i w ramach tego artykułu nie miał innego, innej możliwości, to znaczy mógł, mógł zastosować karę dwóch lat pozbawienia wolności, ale i tak w takim wypadku nie mógłby zastosować warunkowego umorzenia postępowania czy zawieszenia kary na okres próby, czyli tak zwanych zawiasów. Teraz wychodzi pan, pan Ziobro cały na biało i krzyczy, że to jest wina sądów. Tymczasem to jego prokuratura, w cudzysłowie jego, sporządziła akt oskarżenia i to jego prokuratura ponosi główną odpowiedzialność za to, jak ukształtował się wyrok. Teraz następna historia, proszę Państwa. Ta pani należała do y, Młodzieży Wszechpolskiej, która to Młodzież Wszechpolską zostawiła tą panią na lodzie. Do tego stopnia, że ona nie miała pełnomocnika. Wystąpiła o pełnomocnika w momencie, gdy usłyszała wyrok, ale nie spełniała warunków y, przydzielenia pełnomocnika z urzędu, ponieważ tutaj trzeba wypełnić konkretne kryteria i tu naprawdę nie ma miejsca na interpretację. No, najczęstszym, y, najczęstszą przeszkodą jest po prostu dochód. Czyli nie, jeśli e, jej sytuacja materialna jest taka, że nie może sobie pozwolić na pełnomocnika, to wtedy sąd przyznaje W tym przypadku obrońcę. Nie dostała tego obrońcy, nie wniosła, proszę Państwa, apelację. Prokuratura, która miała możliwość wystąpienia o złagodzenie wyroku do sądu, do sądu odwoławczego apelacyjnego, też tego, proszę Państwa, nie zrobiła, czyli uznała, że ten wyrok był, proszę Państwa, sprawiedliwy. Pani czy dziewczyna, jak to woli, przesiedziała sobie rok w więzieniu, mamy środek kampanii wyborczej i nagle wszyscy się na tą sprawę rzucili. Rzuciła się Młodzież Wszechpolska, która miała panią gdzieś, wrzuciło się Ordo Iuris, które miało panią gdzieś, no i pan Zbyszek Ziobro, który po raz kolejny wychodzi z populistyczną, wychodzi do kamery z populistycznym komunikatem, jak on to będzie dbał o sprawiedliwość, bo to jest skandal i rozbój, że sąd przyjął taką kwalifikację czynu, podczas gdy tą kwalifikację przyjął, proszę Państwa, prokurator. To jest jedna rzecz. Kwestia niejakiego Margota. Proszę Państwa, porównywanie tych dwóch spraw jest kompletnym nieporozumieniem. Nieporozumieniem prawnym. Margot i cała reszta, która zaatakowała tą organizację ProLife, odpowiadały zgodnie ze stanem faktycznym i tu prokuratura trafiła idealnie z podstawą prawną aktu oskarżenia. Z artykułu dwieście pięćdziesiąt cztery. Kto bierze czynny udział w zbiegowisku, wiedząc, że jego uczestnicy wspólnymi siłami dopuszczają się gwałtownego zamachu na osobę lub mienie, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Widzicie Państwo różnicę? Maksymalny wymiar kary z tego artykułu to jest trzy lata. W przypadku, gdy rozbój zaczyna się od dwóch lat, kończy się na dwunastu, a w drugim paragrafie zaczyna się od trzech lat. W przypadku artykułu dwieście pięćdziesiąt cztery sędzia mógł zastosować warunkowe umorzenie postępowania, czyli wówczas w ogóle nie zostają skazani, nie figurują w rejestrze skazanych jako skazani. Mógł zastosować karę pozbawienia wolności w za-, tak zwanych zawiasach, ponieważ mamy tu do czynienia z, z karą pozbawienia wolności do lat trzech, a więc mogła być to kara pozbawienia wolności, nie wiem, pół roku czy, czy do roku i wówczas zastosowanie ma artykuł sześćdziesiąty dziewiąty, który mówi o tym, że kara nie może być orzeczona większa niż, niż rok. Jaki wyrok wydał sąd, proszę Państwa? Sąd wydał wyrok jedenastu miesięcy ograniczenia e, wolności. jedenaście miesięcy ograniczenia wolności to nie jest, proszę Państwa, w kij dmuchał. To nie jest taki łagodny wyrok, jak to się opisuje w internecie. Wobec osób, cokolwiek by o nich nie myśleć, proszę Państwa, wcześniej nieskazanych. Więc tutaj były wszystkie przesłanki do umorzenia postępowania warunkowego i do wymierzenia kary w, w tak zwanych zawiasach. Tymczasem sąd wymierzył karę bezwzględnego ograniczenia wolności z obowiązkiem wykonywania nieodpłatnych prac społecznych w wymiarze trzydziestu godzin miesięcznie. Ponadto wymierzył sześć tysięcy na rzecz pokrzywdzonej fundacji od niejakiego Margota plus pięć tysięcy na e, nawiązki na rzecz Jana B. i trzy tysiące nawiązki na rzecz Łukasza K. No w sumie jest to, proszę Państwa, czternaście tysięcy, czyli jedenaście miesięcy ograniczenia wolności, obowiązek wykonywania prac społecznych w wymiarze trzydziestu godzin miesięcznie plus czternaście tysięcy kar, kary nawiązki i kary i zadośćuczynienia na rzecz, na rzecz fundacji. Można, proszę Państwa, dyskutować, czy to jest kara e, łagodna, czy surowa. Moim zdaniem jest to kara adekwatna. I, I patrzę na tą sprawę nie przez pryzmat tego, czy to są lewaki, czy prawaki, tylko przez pryzmat stosowania prawa. Proszę Państwa, nie porównuje się rozboju z artykułem dwieście pięćdziesiąt cztery, gdzie maksymalny wymiar kary to jest trzy lata. To, że te dwie sprawy wyglądają tak, jak wyglądają, zawdzięczamy tylko i wyłącznie, proszę Państwa, prokuraturze, bo jedno i drugie postępowanie było postępowaniem publiczno-skargowym. Więc to, co teraz robi pan Ziobro na konferencjach prasowych, jest, proszę Państwa, mówiąc krótko, pajacowaniem. I dokładnie to samo robi Ordo Iuris i dokładnie to robi, robi to samo Młodzież Wszechpolska, która zostawiła tą dziewczynę trzy lata temu samą sobie. Od roku ona siedziała, a nagle w środku kampanii wszyscy sobie o niej przypomnieli. Proszę Państwa, to bardziej przypomina rozbrojenie miny, bo być może gdzieś to gdzieś coś wybiła jakaś sprawa i Ziobro musiałby świecić oczami, więc zrobił jakiś ruch wyprzedzający, tak, wsiadając na białego konia jako sprawiedliwy rycerz i doprowadzając do takiej sytuacji, że zawiesza odbywanie kary, to może zrobić, a dodatkowo ułaskawia, składa wniosek o ułaskawienie tej dziewczyny, ponieważ nie można wnieść kasacji w momencie, kiedy nie, nie od wyroku pierwszej instancji ta dziewczyna się, proszę Państwa, nie odwołała. Czyli mówiąc krótko, jest to jedna wielka polityczno-ideologiczna chucpa. I ktokolwiek z Państwa kibicuje jednej czy drugiej stronie, to pamiętajcie Państwo, że w tej chwili wytworzyła się taka sytuacja, że mamy wyroki na zamówienie, zarówno ze strony Ziobro i Ordo Iuris, ja w takim postępowaniu brałem udział, to wiem, co mówię, albo wyroki na zamówienie ze strony e, tych, jak one tam, niezależnych czy, czy wolnych sądów e, i z tej organizacji Iustitia, gdzie macie w drugą stronę zamówienia polityczne na wyroku, czyli możecie być babcią Kasią, bluzgać, pluć, drapać, gryźć i dopóki nie traficie na sędziego z innej opcji, to jesteście bezkarni. Ja, proszę Państwa, w tym brać udziału nie chcę. Dlatego zwracam waszą uwagę na przepisy prawa i proszę, żebyście na chłodno przeanalizowali to, co powiedziałem i to, jak wygląda prawo i kto za ten wyrok odpowiada. No jest jeszcze jedna sprawa, proszę Państwa. Tam doszło do rozboju z udziałem czterech osób. Ta dziewczyna nie była sama. Było jeszcze trzech innych chłopów.
O nich nic nie wiemy. Nie wiemy, czy oni zostali uniewinnieni, czy oni siedzą i dlaczego pan Zbyszek się nimi nie zajmuje. Proszę Państwa, ja wiele w sądach widziałem, ale nie wierzę w to, że prokuratura podległa Zbigniewowi Ziobrze, szczególnie w takim drażliwym temacie, postawiła zarzuty od tak sobie, żądała czterech lat więzienia, dalej z tym nic, dalej z tym nic nie zrobiła, tylko dlatego, że jakaś dziewczyna szarpała torebkę innej dziewczyny. Proszę wybaczyć, proszę Państwa, ale dla mnie to jest kompletna bzdura. My nie znamy stanu faktycznego i nie bez powodu nie ujawniane jest ani akt oskarżenia, ani uzasadnienie sądu. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Ta sprawa śmierdzi na kilometr. Śmierdzi na kilometr polityką, ideologią, a dla mnie taka organizacja jak Ordo Iuris niczym się nie różni od, proszę Państwa, organizacji typu Nigdy Więcej. Po jednej i z drugiej stronie mamy do czynienia z fanatykami ideologicznymi, którzy załatwiają swoje sprawy ideologiczne, polityczne, a nie, a nie przestrzegają prawa w taki sposób, jak to powinno być przestrzegane, czyli ponad podziałami politycznymi i ideologicznymi. Ja w tym bajorku taplać się nie zamierzam. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.